Lampy część 62 i 63. Wycinam kółka do świateł pozycyjnych. 63. 63. Lampy. Roluję lampy. Zrolowaliśmy kartonik i teraz sklejamy. Teraz druga strona oświetlenia. Na razie kleję. Przytrzymamy. Teraz przykleję górę lampy. Będziemy retuszować. A teraz zieleń. I skończone podstawy i światła pozycyjne. I lampy pozycyjne 62 i 63 mamy zrobione. Teraz na górze trzeba będzie tu w czarne kropki zrobić barierki, potocznie mówiąc. Więc tak to wygląda.